Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Zgodnie z prośbą, sugestią z Waszej strony nagrywam filmik z instrukcją, jak rozwiązać zadanie. Na początek klasa siódma, dział Praca, Moc, Energia, temat lekcji moc i jednostki, zadanie ze zbioru zadań z nowej ery, zadanie 29.8. Oblicz, z jaką mocą pracuje silnik motorówki poruszający się z prędkością 36 km na godzinę. Przyjmuj, że siła ciągu wynosi 1000 N. No to zaczynamy tak klasycznie. Wypisujemy sobie dane. Dane szukane. No i wzory, z których będziemy korzystać. Pytanie. Oblicz, z jaką mocą pracuje silnik motorówki. Moc, tak, pamiętamy. P, moc, no to już na pewno wzór, który będzie do wykorzystania, to wzór na moc. Dalsze informacje. Silnik motorówki poruszający się z prędkością 36 km na godzinę, czyli w danych mamy prędkość motorówki 36 km na godzinę i przyjmuj, że siła ciągu wynosi 1000 N. Siła ciągu, siła, literka duże F, 1000 Newtonów. No dobrze, no ale tutaj patrzymy na dane, nie mamy pracy, mamy czas, tutaj mamy prędkość, mamy siłę. No i tak drogą dedukcji możemy, pamiętamy wzór, możemy sobie odnotować wzór na pracę, tak? W równa się siła razy droga. No i tutaj już nam możemy utworzyć, pojawia się nam nowa sytuacja, utworzymy siła razy droga przez czas. No i tutaj już mamy więcej danych, ale to jeszcze nie jest to, co nas interesuje, ale też Wam właśnie ostatnio na lekcji o wzorach, gdzie wszystkie wzory zostały wyprowadzone, wskazałem, że tutaj nam się pojawia wzór na prędkość, tak? Pamiętamy z działu kinematyka. Mamy to tutaj, widzimy. I tym samym Zastosujemy sobie skrót. Tak? Zamieniamy drogę przez czas na prędkość. No i teraz nam się elegancko wszystko komponuje i możemy podstawiać, ale pamiętajmy o jednostkach. Tutaj mamy kilometry na godzinę, to nie jest to, co nas interesuje. Należy to zamienić. No i zamiana jednostek, przypominam, tak? Tutaj metry, tutaj sekundy, to jest podstawowa jednostka, więc teraz 1000 metrów, bo kilometr, godzina 3600, tyle sekund. Elegancko nam się tutaj wszystko skraca. Otrzymujemy 10 metrów na sekundę. No teraz możemy sobie elegancko podstawić do wzoru. I już proste zadanie matematyczne. 1000 newtonów razy 10 metrów na sekundę. Tak, i tutaj otrzymujemy wynik 10 tysięcy wat. Zapisać możemy również 10 kilowatów. Teraz informacja z jednostkami. Czy nam to wszystko no, ładnie tutaj zapisaliśmy, bo wiemy, tak, że nie ma jakby innej możliwości, no ale uzasadnić należy, tak. Jednostką mocy jest wat. Tutaj mamy newton razy metr na sekundę. Newton pierwszych razy metr na sekundę. I no to w tym momencie już nam nic innego nie pozostaje jak joule na sekundę. Już nam elegancko to się zamyka i mamy prawidłowe uzasadnienie, wytłumaczenie, wszystko nam tutaj ładnie pasuje. Dziękuję.